This is fucking awesome. This is fucking awesome.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krzysiekwer, a to gra Gothic. Ostatnio mieliśmy problem dostać się do, do starego obozu i akurat tu przybyliśmy. Co jeszcze tutaj zrobiłem, a mianowicie uzbroiłem się w lepsze spodnie za pięćset bryłek rudy. Sprzedałem tam kilka rzeczy i kupiłem te lepsze spodnie. No i teraz idę się przespać, żeby był dzień. I co? I popatrzymy na misję. Co mam zrobić w misjach? I coś wykonamy.
Kolejny dzień i znowu to samo.
Ojejcie, to jakieś biedactwo. Więc patrzymy w misję. Zbiory bagiennego ziemia... To, to nie. Chata krzykacza, topielec pod tamą. Dobra, to idźmy do nowego obozu, bo widzę trzy misje z nowego obozu, więc tam najlepiej będzie się udać.
Zapewne masz rację. Może.
A po drodze wybijać
Myślałem. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać od co?
potwory, jakie tam znajdziemy. Byłem już w nowym obozie już dawno, ale widzę, że nie wykonałem wszystkich misji. Pora trochę questów porobić i potem dopiero y, szykować się na te walki. Co jest jeden mały minus. Mamy poziom piąty, czterdzieści pięć siły, jedenaście zręczności, y, tysiąc, sto życia. Najlepsze to, że idąc na arenę nie jestem w stanie nikogo pokonać. Nawet z tymi nowymi spodniami kopacza. No więc trudno, nic innego nie zrobię. Trzeba misji porobić, trochę umiejętności, potem walczyć.
To nie mój problem.
A więc wrac- wracamy się praktycznie z fabułą, bo tak ganiam tu i tam i nie mogę nic zrobić, ale może ktoś po drodze do st- starego obozu będzie. Bo to jak, będzie jakaś zwierzyna, cokolwiek. Jest kamień. Już trochę naekspiłem, no bo już wcześniej to było poczyszczone. To nic się nie odnowiło. Z tego co zauważyłem, kiedyś się odnawia, więc myślę, że źle nie mówię. Z tym, te, no czyli te moje słowa, to że się nic nie od, że się nie odnowiło, to nie są złe.
No widzicie? Jest jakiś krwiopijca. Jeden bo jeden. Ale zawsze siedemdziesiąt doświadczenia więcej. Tam jest topielec, nie wiem, czy z nim sobie dam radę, ale można spróbować w sumie. Tak jakiś topielec pod bramą nas czeka. Jakby do niego dojść, żeby z drugiej strony moglibyśmy spróbować. Tam jest drugi. Dobra, spróbujmy tego. Wow! Żeby mnie nie, nie chycił. O! Wczytajmy. Dobra, z topielcem w miarę sobie dam radę, więc teraz z nim nie walczę. Łuk by się przydał. Właśnie! Łuk i strzały. To jest to, co by się nam przydało. Może w nowym obozie coś gdzieś kupimy za rudę. Czyli za rudę będziemy się wymieniać pewnie za miecze i za to wszystko, co ja tam mam w ekwipunku. Wszystko jest tu oczyszczone. Najlepsze tu jest... W Gothicu jedynce jest najgorszy początek, z tego co z-, wiem, i to nie tylko ja na to na ten początek, początek mogę narzekać. Ale topielec pod tamą zastanawia mnie ta misja, bo nie wiem, gdzie go... Aha, to nie tutaj. Chociaż... A idźmy tędy. Czy ja źle poszedłem do tego nowego obozu? No tam jest. Dobra. Tędy też możemy dojść. Topielec pod tamą. No idź, nie idź wodą. Szedł wodą. Trochę żeśmy bokiem zeszli. Dobrze byśmy tam poszli, ale... Szkodniki.
To się Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
O, co tu jest? Twardziel. Zebraliśmy twardziela. Topielec pod tamą. No tu żadnego topielca na pewno nie będzie. Zastanawiam się, gdzie on był, bo tama jest tam.
Ale jak żeście zauważyli, to już nowy obóz.
Hej, ty! Przecież kazałem ci roznieść wodę zbieraczom. Nie lubię ludzi, którzy coś obiecują, a potem nie dotrzymują słowa.
Wow! Wow, wow, wow!
Zobaczmy, co potrafią. Tak trzymaj!
Spokojnie. Wygrałem. Dawniej walki były dużo Nigdy więcej tego nie próbuj.
Ajajajaj. Czytam i ja pokonam tego Lewusa. Okradnę go z wszystkiego, bo to... No chociaż daleko było w czytaniu, trzeba sobie zapisywać częściej. Ja go pokonam. Ja Lewusa pokonam. No trochę teraz problemów. O kurde. Tu się nie zapuszczajmy. Wątpię, że z nimi mam szansę. Chociaż nie, nie, mam z nimi szansę. Pokonam je. Jakbyśmy pojedynczo je wyciągli. Trochę chaotyczny ten odcinek. Musimy pojedynczo i... No chodź. No leć, leć na mnie. Leci, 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 leci. Wow. Co on tam ma w ręce? No, nie cierpię tego. <laughs> Gdzie on jest? No. Nic gobliny nie mają, ale doświadczenie mają, to co najważniejsze. Dobra, walę tak na nie. Dobra. Nic nie ma. Chociaż zardzewiałem miecze. Dobra, goblinki ubite. Ciśniemy dalej. Chociaż jedno coś zrobione. A z tamtym mam szansę, bo jak widać było, przeprowadziłem dobrą kontrę. Na Lewusa, tylko trzeba ładnie unikać jego ciosów. Tędy będzie tak szybciej, wydaje mi się, niż jakbym okrążał to wszystko. Dlatego tędy pójdziemy. Wybaczcie, że ten początek jest taki inny, że tu lecimy od starego obozu, lecimy do nowego, atakujemy topielca, giniemy, atakujemy y, Lewusa, giniemy. Przepraszam was za to.
Myślałem,
Zaraz zapiszę i będziemy walczyć.
Pewnie ma.
myślałem, że to się skończy.
Twardzie, twardziela drugi raz weźmiemy. On chciał codziennie roznosić wodę, ten lewus. Czym tak robił, ale no bez przesady. Ja nie jestem jego giermkiem jakimś. Mocno mnie bił, bo mnie na, na trzy hity ma, ja go mam na więcej. Dobra.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować. To samo.
Zapiszmy. Mógłbym go ominąć, ale wkurzył mnie ostro.
Hej, ty!
Dobra. Dobra.
Spokojnie, nic się nie stało.
Chowaj!
Szlak by to trafił.
Od...
Odłóż broń, odłóż broń.
Biegnij, wracaj do mamusi!
No już! Odłóż broń!
A tobie, gościu, co? Eee... Pok! Ja już...
Dawniej walki były dużo lepsze.
Nigdy więcej.
Tego nie próbuj.
W T F! Dobra, omijamy gościa, bo to widzę, że tak tego teraz nie rozegram. Masakra! Czemu tamten się na mnie rzucił?
Może? Pewnie masz rację.
O, tak też można.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Masakra, ten odcinek będzie masakryczny z tego co widzę. Polew ze mną będzie mógł, ze mnie będzie mógł być ostry. Dobra. To pójdźmy tędy. I obrócimy się. On mówi o topielcu pod bramą. Coś tam jest. Co ta woda skrywa? Ciekawe... Ciekawi mnie, co ta woda w sumie skrywa. Nie pamiętam właśnie, gdzie ten topielec pod bramą był. <laughs> Gdzieś, wydaje mi się, tutaj. Chyba że to całkiem gdzie indziej jest. Tu też żadnego topielca nie widzę. Masakra, masakra. Normalnie masakra. Muszę sobie przypomnieć wszystko w tej grze. To jest trzeci odcinek po długiej przerwie w Gothica. Ale widzę, że to jest masakra.
Haha. Popływaliśmy trochę pod wodą, ale dobra, płyniemy. Tam jest jakiś domek. Ale to nie splądruję go teraz. Jeżeli nie wiem, gdzie jest topielec, chociaż domyślam się, że on jest całkiem dalej, w całkiem inną stronę, że przed obozem. Ale dziwne by to było. Żeby topielec był przed obozem. Chyba że wyprawa tam. Chociaż ten, żeby nam chatę oddał. On z tego co wiem jest słaby. Ale moja postać też tu jest słaba, więc ja nie wiem jak tu będzie. Chata krzykacza, gadaj ze mną. Koniec. Jak Diego wygląda.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
No i po walce.
Zastanawia mnie jedno. Czemu ja nie mogę takiego tego yy, takiego kombosa dać? Haha! Przeskoczyłem go. Szlak by to trafił. Ale y, mam pomysł. Mam dobry pomysł na niego. Uciec i jak on będzie łukiem atakował, to go zaatakować. Nie wiem, czy to się sprawdzi.
Schowaj broń, no!
No. O, i to się nazywa. I przy okazji łuk mam. O, chłopie. Ty już nic nie masz. Mam nadzieję, że to nic nie zaburzy. Niczego w tej grze.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować. Ciągle szukasz guza?
Tyś dostał.
Zejdź mi z oczu.
Ha!
Porozmawiamy innym razem.
I misja wykonana. Z problemami, a wykonana. Dobra, jeszcze załóżmy sobie łuk. To się przyda. O, obrażenie dwadzieścia pięć. Siła jedenaście.
Czyli będę miał teraz... Będę silniejszy, ale jeszcze łuk. Jest łuk. Brakuje ci jeden z zręczności, by użyć tego przedmiotu. To potrzebna mi jest zręczność.
To nie było zbyt mądre.
Do Gorna.
Krzykacz przeniósł się już do innej
Ha.
Od razu wiedziałem, że będą
chaty.
Świetnie.
kłopoty.
Przed chwilą Torlof powiedział, że zamierza pokazać temu chłoptasiowi, gdzie jest jego miejsce.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Co mam zrobić?
Musisz trochę popracować nad swoimi umiejętnościami bojowymi, zanim Lee zgodzi się cię przyjąć.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Nieważne, w jakiej broni się specjalizujesz, byleś był w tym dobry. Oprócz tego powinieneś mieć chociaż ogólne pojęcie o życiu w kolonii, układach między obozami i takie tam. Jeśli nie interesują cię inne obozy, spróbuj na początek dołączyć do szkodników.
Zawsze to samo.
Na zostanie najemnikiem jeszcze przyjdzie czas.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Do zobaczenia!
Dobra. Gorn jest spoko.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Chociaż Gorn... Gorn nie jest spoko. Czyli chatę krzykacza mamy. Potrzebuję jeden zręczności. To jest chata. Co tu jest? Tu oczywiście nic nie ma. I tylko łóżko. Dobra. Ciśniemy tu do góry. Najemnik, najemnik. Najemnik Torlof.
Chciałbym do was...
Lee przyjmuje tylko...
A jak mam to...
Dobra. Bo widzę, że z tej rozmowy nic nie będzie, dlatego ją anuluję. Najemnik, najemnik. Kosa?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Chcesz trochę...
Najpierw je przynieś!
<laughs> Dobra, bo to nie będziemy z nim gadać, z kosą, najemnik. To by mnie tu czegoś mógł nauczyć. Wilk. Łuk, poziom pierwszy, dziesięć punktów. Potrzebuję lepszej zbroi.
Potrzebuję lepszej zbroi.
Nie mogę ci nic sprzedać. Lares zabiłby mnie, gdyby dowiedział się, że sprzedaję zbroję obcym.
Hmm. Handel.
Zajmujesz...
Skupuję skóry i futra.
Dobra, zobaczmy, co ty tu masz. Najlepsza wartość dwieście dwadzieścia, czyli dwieście dwadzieścia bryłek rudy. Krótki łuk. A jak ja mam tam? Jaki to jest łuk? Yy, kawaleryjski, czyli obrażenia dwadzieścia cztery ma, a ten ma obrażenia dwadzieścia. Ale mogę go teraz kupić w sumie.
Hmm. Dobra, ten zręczność sobie dowalę i będę miał lepszy. Lepszy tamten łuk, ale łuk tutaj jeszcze jest C, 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 nie, B. Punkty umiejętności mam zero, więc tak trzeba level dobić. Czyli kupmy ten łuk jednak.
Zajmuję...
O Boże, za dużo.
Z...
Dobra. Tak, żeby było do stu. sto bryłek. Dobra, dzięki. Pyk, pozbądźmy się tych pałek. Dwa kilofy to za dużo. Pałka. Si- siekierkę. Zardzewiały miecz, zardzewiały miecz. Mam tego pełno. Kij z gwoździami pozbyć... Ojejciu. Ojejciu. Pochodni nie potrzebuję. Młotek jeden niepotrzebny. Jeszcze dwa. O, niech będzie sto jeden. Weźmiemy sobie jedną bryłkę. Enter. Przyjmij. Dobra. I po handlu. Czyli skończyło mi się w sumie tak dużo rzeczy. Jeszcze cenne jest to dwieście pięćdziesiąt. Aj. Miałem broń dać. Dobra. Łuk jest. Coś jest. Coś zrobione dzisiaj jest.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Hmm, myślę tak, co by tutaj jeszcze zrobić?
Od razu wiedziałem, że będą
Mam już dość tej paplaniny.
Bak.
Nigdy się nie nauczą.
Wątpię, że cośkolwiek będę mógł z nim pogadać. Ale przynajmniej się postarajmy.
Mam już dość się do tego nie mieszać.
Dobra, nic. Żadna gadanina.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś tu nowy, co? Od razu zauważyłem. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Mógłbym ci pokazać, co w trawie piszczy. Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz. Widzisz tego faceta tam, przy ognisku? To bacz, strzeż się go.
Skończyły już dawno temu.
No, enter.
A co z nim jest nie tak?
Ma paskudny nawyk napadania nowo przybyłych. Na twoim miejscu unikałbym go jak ognia.
Czego możesz mnie nauczyć?
O.
To zależy. A co chcesz wiedzieć?
O, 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 o. Skradanie się, otwieranie zamków, kradzież. Przyda się to wszystko. Ale niestety w tym momencie nie mam... Nie mam jak się nauczyć, nie mam punktów umiejętności. Zobaczmy, jak tutaj level się zbliża. trzysta doświadczenia do szóstego poziomu.
To się już więcej nie powtórzy.
O, krzykacz ma mało H P. Dobra, ale z nim nie gadajmy.
Ciągle szukasz guza?
W T F, tak daleko ze mną zaczął gadać?
Pokaż mi.
Aha, on ma tylko zew mocy, mrok północy i... Dobra. Koniec gadki. A więc w tym odcinku najprawdopodobniej to będzie wszystko. No nie najprawdopodobniej, tylko na tym skończymy. W następnym udamy się do kopalni rudy. Bodajże to jest tam. W tamtą stronę udamy się. Więc na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz przycisnąć magicznego przycisku subskrybuj. No wiem, powtórzenia były, ale... I mam nadzieję, że w przyszłych odcinkach będzie trochę lepiej, ogarnę się coraz bardziej. Podsumowując, zdobyliśmy łuk i lepszą broń oraz wykonaliśmy misję z krzykaczem. Czyli w sumie więcej zada- zadamy obrażeń, to będzie też lepiej. Będzie można polować potem na wataki, watachy wilków. A więc w tym odcinku to wszystko. Trzymcie się. Cześć!